Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale kolori kropka scrapbooking. Mam na imię Ania i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym projektem warsztatowym, projektem albumowym online. To jest projekt, który możecie wykonać razem ze mną, wykupując dostęp online bądź dostęp z materiałami, aby ten projekt albumowy wykonać. Tym razem do projektu użyłam kolekcji od Craft O'Clock Soulflowers. To jest przepiękna kolekcja w nasyconych kolorach, ale ja też starałam się te kolory troszeczkę okiełznać, troszeczkę podać je w takiej bardziej stonowanej wersji. Za chwilkę zobaczycie, jak mi poszło. <clears throat> Natomiast to jest też pierwszy projekt albumowy, przynajmniej u mnie, który powstał częściowo w taki sposób trochę systemowy, trochę to jest taki ukłon w stosunku do osób, które wykupują warsztat online po to, żeby móc go później powielać. I zaraz powiem, o co chodzi. Po prostu część techniczna, która dotyczy cięcia papieru bazowego, czyli samej bazy i później elementów, które umieszczamy na bazie, czyli wszelkie klapki, kieszonki, inne elementy, które się pojawiają, które w zasadzie stanowią tą podstawę, na której później bawimy się tym papierem skrapowym. Ja umieściłam praktycznie w jednym filmie, w jednym jakby module, który pozwala na szybkie dotarcie do tego momentu i stworzenie tego albumu, tej bazy, no po prostu w szybszy sposób. I nie trzeba na przykład, chcąc na przykład wykonać drugi raz ten sam projekt, ale z użyciem innej kolekcji, nie musimy przeskakiwać przez wszystkie filmy, które trwają po kilka godzin, żeby stworzyć jakby samą bazę. Bazę wraz z tymi elementami, które mamy na bazie. To jest taki, myślę, element dodany i fajny element właśnie w momencie, kiedy my chcemy troszeczkę przyspieszyć z, z tworzeniem takiego albumu. I ja tutaj właśnie częściowo taki system wprowadziłam podczas tego warsztatu. Dlatego też serdecznie Was zapraszam, bo do skorzystania z tego warsztatu, bo myślę, że to jest też fajna forma na troszeczkę ułatwienie sobie pracy, przyspieszenie tej pracy, może też popracowanie trochę w innym systemie. Jeżeli chodzi o sam album, to sam album powstał na bazie białej. To jest baza, która mi tutaj pasowała do tej kolekcji, żeby ją troszeczkę stonować. I sama okładka też jest dość prosta. Ja tym razem wyko- wykorzystałam tkaninę introligatorską lnianą w przepięknym beżowym kolorze. Tutaj wszystkie elementy, które się pojawiają, my będziemy sobie wykonywać podczas warsztatu. Także wykonam sobie i tą kokardkę, i ten panel.
Natomiast sam album jest, myślę, dość spory. To jest w ogóle album przeznaczony na zdjęcia o formacie dziesięć na piętnaście centymetrów oraz dziewięć na trzynaście centymetrów. Ilość zdjęć taka minimalna, powiedzmy, którą ja tutaj wyliczyłam, to jest około siedemdziesiąt zdjęć. Właśnie w tych, w tych, forma, w tych formatach, które wymieniłam. Jeżeli chodzi o sam rozmiar albumu, to okładka ma szerokość osiemnaście i pół centymetra i wysokość dwadzieścia jeden centymetrów, grzbiet to siedem i pół centymetra. Tutaj, jeżeli chodzi o to płótno, które się pojawiło, ono się tutaj pojawiło nie bez przypadku, ponieważ ono jest świetne, jeżeli chodzi o pracę z tym płótnem, a ma to o tyle znaczenie, że tutaj pojawia nam się system Hidden Hinge również na płótnie. I myślę, że to jest świetna, świetny materiał właśnie na wykonanie takiego systemu bindowania. Kochani, tak wygląda okładka. Tutaj mamy element z kolekcji plus kilka elementów dociętych, plus papier lustrzany złoty. On tutaj się w albumie pojawia, ale go tutaj jest naprawdę bardzo malutko. Jeżeli chodzi o sam album, co mamy w środku? Tutaj na okładce, pierwszej stronie okładkowej mamy wykorzystanie dużego arkusza z kolekcji i dużego wzoru. Ja ten wzór mam docięty tutaj w taki sposób, aby jakby sama klapka była już dekoracją, a po otwarciu mamy elementy ułożone schodkowo trzy D. Oczywiście dobór elementów zawsze jest pozostawiony do Waszej dyspozycji, natomiast to jest tylko moja propozycja. Mamy tutaj klapkę w dół, dużą na zdjęcie dziesięć na piętnaście centymetrów i klapkę mniejszą na zdjęcie dziewięć na trzynaście centymetrów. A tutaj mamy miejsce, kochani, na wyeksponowanie zdjęcia. Tutaj również możemy sobie wkleić na przykład jakieś notatki, możemy też mniejsze zdjęcie dociąć. Tutaj mamy taką jakby mm, przestrzeń właśnie na wyeksponowanie zdjęcia, ale możemy też tą przestrzeń wykorzystać na to, aby tutaj włożyć kilka zdjęć na przykład luzem. One nam tutaj nie wypadną, ponieważ z każdej strony są blokowane. Kolejna strona. Tutaj mamy wykorzystanie właśnie papieru lustrzanego. Ja go tutaj najczęściej używałam do tego typu trzymadełek, po to, aby troszeczkę zrezygnować też z elementów do wycięcia, ponieważ one się pojawiają trochę w innej formie. Natomiast też troszeczkę dla stonowania, tak, żeby no nie było za dużo tych elementów dodatkowych, tym bardziej, że sama kolekcja jest mocno rozbudowana, ma dużo elementów w mocnych kolorach, więc gdzieś tam pojawiają się takie trzymadełka, które troszeczkę nam tonują wygląd strony. I tutaj mamy dwie klapki.
To są klapki na zdjęcia o formacie dziesięć na piętnaście centymetrów. Rozsuwamy sobie. Mamy tutaj taki element ruchomy. O. Rozsuwamy sobie i tutaj oczywiście też możemy sobie powklejać zdjęcia o formacie dziesięć na piętnaście centymetrów. Otwieramy ukrytą klapkę. Tutaj też mamy miejsce na wyeksponowanie zdjęcia. Pojawiają się też takie elementy, które ja wklejałam, pod które możemy sobie wsunąć zdjęcie. To są elementy, które mogą być w albumie, może ich nie być, mogą być bardziej rozbudowane, w zależności od tego, jak Wy lubicie je stosować w albumie. Przepiękne grafiki, też wykorzystanie właśnie tych grafik z dużej kolekcji w takich miejscach, aby ładnie je wyeksponować i nie zasłaniać. Także to jest też jakby częścią warsztatu, czyli wykorzystywanie tych grafik, właśnie eksponowanie niekoniecznie na froncie. To jest strona numer dwa. Kolejna strona. Tutaj, tak mi się wydaje, ta rozkładówka to jest taka rozkładówka, która mi się po prostu kojarzy z tą kolekcją. To jest ta kolekcja, czyli te kolory, te bogactwo. Ja tutaj w sposób bardzo uniwersalny w ogóle podeszłam do tego albumu i wykorzystywałam, pomimo że w tych dodatkach, które mamy do dyspozycji, mamy mnóstwo dodatków tematycznych, ja korzystałam raczej z tych dodatków kwiatowych, bardziej uniwersalnych, żeby ten, ten projekt albumowy można było przenieść też na inną kolekcję, czyli w zasadzie możemy użyć na przykład kolekcji kwiatowej w zupełnie innej tonacji kolorystycznej, która nam bardziej odpowiada, i wykorzystać podobne elementy, aby stworzyć podobny klimat, tak jak w tym warsztacie albumowym. Tutaj mamy z kolei klapki. Kolejny raz trzymadełko takie złote i mamy klapki. Górne pod zdjęcia o formacie dziewięć na trzynaście, dolne na zdjęcia dziesięć na piętnaście. I tutaj mamy też taki bardziej rozbudowany element, ale on jest dość prosty. Także yy, yy, myślę, że na pewno nikomu nie sprawi yy, trudności. Ten element mamy tutaj przytrzymywany przez yy, takie trzymadełko na magnes. Właśnie to jest element wycięty z tych dodatków. Tutaj mamy arkusz również z dużej kolekcji, który został przeniesiony po prostu jako front tego elementu. I tutaj mamy możliwość na wprowadzenie większej ilości zdjęć. Tutaj również też mamy piękne wykończenie, docięte i też sporo miejsca na zdjęcia, plus elementy, pod które możemy też sobie wsunąć na przykład zdjęcie. Zamykamy.
Jeszcze tutaj zapomniałam. O. Zamykamy, przechodzimy do kolejnej strony i tutaj z kolei mamy wykorzystanie papierów tych basicowych, bazowych, plus ele-, połączenie elementów wyciętych z dodatków. I tutaj też troszeczkę tymi elementami się pobawimy, ale też nie jakiś zastraszający sposób. Tej, tej ilości tutaj tych dodatków nie ma jakoś strasznie dużo, a nawet jeżeli komuś taka ilość przeszkadza, może też użyć mniejszej ilości. Tutaj jest też fajne rozwiązanie, które pomieści nam naprawdę sporo zdjęć. Tutaj mamy klapkę, na której zmieścimy zdjęcie o formacie dziesięć na piętnaście w pionie, tu jeszcze dodatkowy element, pod który możemy wsunąć zdjęcie. Natomiast tutaj mamy takie ala dwa wodospady na zdjęcia o formacie dziewięć na trzynaście centymetrów i one są powykańczane papierem lustrzanym, te przestrzenie. Natomiast całość jeszcze jest umieszczona na kieszeni. Tutaj mamy kieszeń, pod którą oczywiście możemy kilka zdjęć wsunąć, a możemy tutaj po prostu potraktować tą przestrzeń jako miejsce na wyeksponowanie na przykład jednego zdjęcia. I zamykamy. <clears throat> Tutaj mamy przepiękne wyeksponowanie papierów bazowych, które są niezwykle koronkowe, takie delikatne, ażurowe, takie, nawet bym powiedziała, takie bogate, eleganckie. Bardzo fajne zestawienia i strasznie mi się też podoba ta kolorystyka niebieska, która tutaj jest wprowadzona. Kolejne trzymadełko, tym razem na magnes i mamy możliwość znowu wklejenia większej ilości zdjęć. Tutaj mamy akurat miejsce na cztery zdjęcia o formacie dziewięć na trzynaście centymetrów. Po rozsunięciu mamy jeszcze miejsce na wklejenie kolejnych zdjęć i tutaj po środku również miejsce na wklejenie zdjęcia, które jest takie jakby ukryte. Zasuwamy i całość jest na magnes, także nam tutaj nic się nie przemieszcza. Kolejna strona, znowu użycie elementu wyciętego z kolekcji jako trzymadełka, tym razem miejsce na zdjęcie o formacie dziesięć na piętnaście centymetrów, a pod spodem mamy użycie arkusza dużego z piękną grafiką, którym ja tutaj, mój zamysł był taki, żeby tą grafikę tutaj zostawić. Dodałam tutaj jeszcze kilka elementów w różnych poziomach i mamy tutaj piękne miejsce pod wyeksponowanie zdjęcia, na przykład o formacie dziesięć na piętnaście centymetrów bądź mniejsze. Także też taka strona bardziej nastawiona na ekspozycję samego zdjęcia. Kolejna strona. Tutaj mamy element też kolorowy na tle tych papierów. Przepięknie te elementy wyglądają. No i piękne też te papiery bazowe, które nam pozwalają też na ekspozycję takich właśnie szczegółów i elemencików, które dobieramy sobie z tych elementów do wycięcia. Po otwarciu dwa miejsca na zdjęcia o formacie dziesięć na piętnaście. Tutaj mamy też piękny arkusz, taki dość bogaty, łąka duża, Elemencik do otwierania i tutaj po otwarciu dwa miejsca na zdjęcia w formacie dziewięć na trzynaście, no i piękne przejście tutaj arkusza, jeżeli chodzi o wodospad, i to jest wodospad przygotowany pod zdjęcia w formacie dziesięć na piętnaście centymetrów i on jest wykończony zarówno od góry, jak i pomiędzy kartami, tutaj papierem lustrzanym, a tutaj mamy po prostu przejście arkusza. I tak samo jest, jeżeli chodzi o te górne elementy, także tutaj też mamy piękne przejście. Natomiast ten fragment ja wykleiłam papierem skrapowym. Można oczywiście też tutaj paski powklejać i pozostawić miejsce na zdjęcie. Dodatkowo mamy miejsce pod tym belly bandem na wprowadzenie kilku zdjęć, na przykład luzem. I ostatnia, nie ostatnia, ostatnia w zasadzie karta. Kolejna strona. Tutaj wykorzystałam przepiękny, mocny odcień, takiego turkusu już nawet bym powiedziała, ozdobiony papierem złotym. W środku mamy miejsce na wprowadzenie trzech zdjęć. Dwa zdjęcia w formacie dziewięć na trzynaście, jedno dziesięć na piętnaście. Przepiękne użycie arkusza w takim kolorze beżowym, delikatna dekoracja, no i element taki pop-up, ale niezbyt skomplikowany. Myślę, że każdy sobie spokojnie z nim poradzi. Też, też właśnie chciałam, żeby w tym albumie było sporo miejsca na ekspozycję samych zdjęć. I kolejna strona. Tutaj mam też przepiękny arkusz, też w takiej tonacji beżowo-niebieskiej. No i mamy znowu takie trzymadełko. Tutaj otwieramy klapkę. Mamy miejsce na zdjęcia o formacie dziewięć na trzynaście centymetrów. Przesuwamy sobie tą klapkę, zobaczcie. Dzięki temu odblokowują nam się dwie klapki. Jedna w bok dziewięć na trzynaście, druga w bok dziesięć na piętnaście. Pojawia nam się taki panel, on stanowi taką ala kieszeń. Do końca kieszenią nie jest, ale taką funkcję może pełnić. I tutaj możemy sobie wsunąć zdjęcia luzem, możemy sobie tutaj wyeksponować również zdjęcie w dowolnym formacie. Zamykamy i tutaj sobie całość blokujemy. I tutaj mamy też magnes, czyli nic nam się tutaj nie przemieszcza, nie nachodzi na siebie, wszystko jest zablokowane. Kolejna strona, już w zasadzie ostatnia. Tutaj ym, wyeksponowanie elementu wyciętego z tych dodatków. I taka strona typu brama, gdzie nam się pojawiają kolejne elementy, czyli mamy miejsce na zdjęcia w formacie dziesięć na piętnaście, dziewięć na trzynaście, no i przepiękny arkusz, jeden z fajniejszych, myślę, kolorystycznie w, tej, w tym bloczku bazowym. I miejsce na wyeksponowanie na przykład jednego zdjęcia, ale to też może być miejsce na wprowadzenie zdjęć, które nam po prostu pozostały gdzieś tam, a chcemy je mieć w albumie. Także też kolejne miejsce, gdzie tych zdjęć może się pojawić trochę więcej. Kochani, tak wygląda album. Ja też starałam się go wykonać w taki sposób, żeby przechodzić kolorystycznie, czyli tu mamy tego różu bardzo dużo i tutaj się już nam pojawia takie bardziej zmieszane, zmieszane kolory, no i coraz bardziej robi nam się niebiesko. To taka dodatkowa atrakcja, myślę. Natomiast no tak, kochani, wygląda ten album warsztatowy, który chciałabym Wam zaproponować. Myślę, że to jest bardzo fajna opcja, jeżeli chodzi o album w zasadzie na każdą okazję, bo nie dość, że album jest na tyle uniwersalny, że można dostosować też kolekcję inną do tego albumu i myślę, że też fajnie będzie można go sobie wykończyć. Kochani, wszelkie zapisy oczywiście przyjmuję na mailowo, na, na maila scrapbooking kropka kontakt małpa gmail kropka com. Ja jeszcze też chciałam Wam pokazać papiery skrapowe, które wykorzystałam do wykonania tego albumu. I to są trzy elementy. To jest mała, mniejsza kolekcja, czyli ten zestaw dwadzieścia przecinek trzy na dwadzieścia przecinek trzy, ale to są, to jest zestaw papierów bazowych. To jest raz. Dwa, mamy dużą kolekcję, czyli trzydzieści i pół na trzydzieści i pół, sześć arkuszy. Tyle jest w zestawie. I mamy też bloczek z elementami do wycięcia i to jest ten zestaw mix. I w tym zestawie mix mamy naprawdę mnóstwo elementów jakichś tam tematycznych, mogą to być elementy gdzieś tam dotyczące dziecka, zwierząt, jakieś tam też instrumenty się pojawiają, torty. Mnóstwo jest tych elementów, które gdzieś tam możecie sobie dostosować do swoich potrzeb, do, do okazji, na którą taki album będziecie przygotowywać. To jest, kochani, to. Natomiast jeżeli ktoś nie ma, znaczy zakupił sobie już jakąś część wcześniej tej kolekcji, na przykład posiada dużą kolekcję, ale nie ma tych dwóch części, to jak najbardziej proszę do mnie napisać, ja Wam tą cenę ustalę inną, pomniejszoną, na przykład o jakiś bloczek. Jeżeli ktoś ma jeszcze jakiś inny problem, też może do mnie napisać. Indywidualnie też będzie ta cena ustalona. Oczywiście ceny i możliwości zakupu warsztatu podane są w opisie do filmu. Ja, kochani, serdecznie Was zapraszam do skorzystania z tego warsztatu, bo myślę, że jest ciekawą opcją, bardzo uniwersalną, którą naprawdę można wykorzystać przy okazji wielu albumów. Natomiast ja też chciałam Wam, kochani, serdecznie podziękować za wszelkie inspiracje, które od Was dostałam pod wcześniejszym filmem z zapowiedzią. One są po prostu no, niesamowite. Nie spodziewałam się, że aż tak różne pomysły przyjdą Wam do głowy. Niezwykle ciekawe, mega mnie zainteresowaliście wieloma propozycjami. Ja wybrałam jedną i tą propozycję nagrodziłam właśnie tym warsztatem, zarówno w wersji online, jak i zestawu materiałów na wykonanie od podstaw tego projektu albumowego. Osoba, która wygrała, jest podana w opisie do filmu, także zaglądajcie. Ja serdecznie dziękuję za inspirację właśnie tej osobie, która ten warsztat wygrała. Mam nadzieję, że, ten, że tą inspirację wykorzystam w jak najszybszym czasie i też pojawi się projekt albumowy <clears throat> właśnie z wykorzystaniem tej inspiracji. Kochani, ja Wam serdecznie dziękuję. Jeżeli macie ochotę wykonać ze mną ten projekt warsztatowy, to ja Was serdecznie zapraszam do kontaktu scrapbooking kropka kontakt małpa gmail kropka com. Na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę, życzę Wam cudownego dnia i do usłyszenia przy okazji kolejnego filmu. Cześć!